Rozmawiam z owcą. Ty, ale jak ty grasz tą pentatonikę w amol, nie? I jakbyś tutaj wszedł na ten dźwięk, że jak to tak ci wychodzi, nie? Ta...
Nasz drugi etap był w Hiszpanii. Wy byliście w Zakopanem, z tego co, co pamiętam, chociaż ciebie tam już nie było. <laughs> Przyszłam do Karola i powiedziałam mu, hej, nie chcesz może takiego Marcina Prokopa w twoje pięć minut trzy?
Dzisiaj w studiu R M F MAXX Maja Firek i Michu Kontrabas.
Tak jest.
Oh!
Jak tam się czujecie w radiu?
Dziwnie, trochę zestresowana jestem.
Powiem szczerze, że skłamałbym, jakbym powiedział, że nie jestem zestresowany. No, yy, ukrywam to pod y, grubą warstwą, prawda, tutaj, ale no jest tutaj takie...
Napięcie inne, inne niż na YouTubie naszym ekipowym.
Tak. Jest to co innego zdecydowanie.
No, trochę Naruciak przewidział, nie? Po- powiedział wam, że, że brzmicie jak prezenterzy radiowi.
No właśnie. No i wykrakał, no i tu jesteśmy dzisiaj.
I wykrakał, i wykrakał.
No.
Czy odpoczęliście już po nagrywkach do Twoje pięć minut trzy?
Trochę tak, bo nie ukrywam, że to był bardzo intensywny czas, ale jednak dalej są jakieś rzeczy, które się dzieją. To nie jest tak, że przestaliśmy całkowicie wszystko robić i leżymy, ale, ale odpoczęłam sobie zdecydowanie, bo taki intensywny czas był srogi.
To jest fakt, no faktycznie nagrania były na wysokich obrotach, natomiast ja na przykład przeskoczyłem od razu później w tryb studia, musiałem po tych tygodniach nieobecności jakoś to wszystko wytłumaczyć na uczelni, wrócić po prostu i, i, i tak naprawdę nadgonić.
Mhm.
Teraz jestem w trakcie sesji i jakoś to próbuję połapać, żeby faktycznie ten wycięty tak naprawdę miesiąc z życia nadrobić.
A bycie uczestnikiem czy bycie prowadzącym?
A bycie prowadzącym, zdecydowanie. Przynajmniej dla mnie.
Mniejszy stres chyba, nie?
No, zdecydowanie y, większy komfort. Oczywiście to też było y, dosyć stresujące, tak szczerze, przynajmniej dla mnie, doświadczenie to bycie prowadzącym. To jednak wymagało jakiejś takiej y, umiejętności zwartego przekazywania informacji w momencie, w którym patrzy się i czeka dużo ludzi. Natomiast no, jakbym miał to porównać z byciem uczestnikiem, no to, to jest inna bajka jednak, nie? Wiesz, co się będzie działo, to jest dla mnie największa różnica.
No tak, żadne z was w sumie nie wygrało tego programu, ale jednak działacie w ekipie, a uważacie, że w tym sezonie mielibyście szansę wygrać?
Kurde, powiem szczerze, że ja jestem bardzo wdzięczna za to, że mogłam spróbować bycia w tym programie jako uczestniczka, a później jako prowadząca. Czy uważam, że mogłabym wygrać tą edycję? Raczej nie, <laughs> ponieważ uważam, że tutaj naprawdę poziom był ultra wysoki, co w sumie było, myślę, spowodowane tymi castingami, które poprzedzały teraz program. U nas nie było aż tak mocnego przesiewu w tych wcześniejszych edycjach jak teraz, więc uważam, że tutaj już osoby, które weszły do programu, były faktycznie już takimi mocnymi ogniwami. Czy dostałabym się do programu? Myślę, że bym się dostała, ale czy bym go wygrała? Nie sądzę.
No, ja myślę, że mam... Y Podobnie, chociaż no ja w momencie, w którym przychodziłem do programu Twoje pięć minut jeden, no to wydaje mi się, że odbiór mojej osoby też był całkiem inny i ja też miałem trochę inny vibe i w ogóle nie wiem, jakbym sobie poradził teraz w programie. Myślę, że teraz z tym doświadczeniem, które mam, mógłbym wiedzieć, jak się poruszać przed kamerą, yy, gdzie, kiedy, co powiedzieć, ale no patrząc na to, że ci ludzie weszli tam tak naprawdę bez doświadczenia, no to poziom naprawdę w tym roku był wysoki.
Mhm.
A uważacie, że jest ktoś albo ktoś, kogo zapamiętaliście jeszcze z etapów castingów, kto nie dostał się jakby do programu, ale zapadł wam w pamięć?
Było kilka takich osób, które zapadły w pamięć, na pewno. Ja mam w głowie już kilka przykładów, ale uważam, że słusznie nie zostały wzięte pod hmm. uwagę, bo bycie zapamiętanym to nie jest wszystko. Tutaj jednak faktycznie są szukane osoby pod konkretny projekt i pod konkretne działania w danej grupie, więc tu nie zawsze ta charyzma, charakter i wyróżnianie się jest jedynym, co jest potrzebne właśnie do takiego projektu, który będzie tworzony po, po tym programie.
To jest fakt, ale faktycznie jak były castingi, no to w każdym z tych miejsc tak naprawdę poznaliśmy siedemset pięćdziesiąt osób.
Mhm.
To było w ogóle ekstremalne przeżycie dla głowy poznać tyle osób w tak krótkim czasie. To jest y, wyjątkowe doświadczenie i przewinęło się naprawdę masa osób, które myślałem, że w ogóle wejdą do tego programu, zostaną w ekipie y, i w ogóle, a, a, a wcale się tak y, nie okazało. Y, I no tak naprawdę ciężko powiedzieć, może by sobie poradzili, może by sobie nie poradzili, natomiast formuła była taka, że trzeba było po prostu jak najlepiej wypaść w tym castingu, jaki, jaki był, nie?
Mm.
Więc
Trochę case złotych biletów, które tak podpadały dosyć szybko, nie?
troszeczkę tak, no.
E, a z uczestników, którzy, którzy się dostali, to z kim złapaliście najlepszy vibe?
Ja podczas castingów szczerze powiem, że byłam zawsze tą osobą, która prowadzi wywiady przed pokojem, w którym był Karol Friz. Więc ja zapoznałam się z osobami, które były u niego na castingu i szczerze mówiąc najlepiej wspominam chyba castingi, które były w Krakowie, ponieważ tam właśnie był Jakub Jurek oraz Pola. I oni, pamiętam, że bardzo zapadli mi w pamięć. To był pierwszy casting, więc ja też byłam w, na innych pewnie emocjach, bo to wszystko było dla mnie nowe i ekscytujące, ale pamiętam, że ich dwójka faktycznie zrobiła na mnie dobre wrażenie, no i faktycznie udało im się dostać do, do programu.
To jest fakt. Ja y, w programie ogólnie starałem się też przyjąć taką rolę y, nie tylko jako prowadzący, jako taki host, osoba, która mówi, co się teraz będzie działo, ale jako też taki starszy kolega z jakimś tam doświadczeniem i przez to tak naprawdę z każdą osobą, która była w tym programie, starałem się zbudować jakąś taką relację, żeby oni byli w stanie przyjść, powiedzieć, co mogą zrobić lepiej.
Mhm.
Ja w swojej opinii mógłbym im udzielić jakiejś rady, więc, więc jeśli chodzi o takie relacje koleżeńskie, no to tak naprawdę z każdym, z którym udało mi się porozmawiać, no to nawiązaliśmy takie, bo jednak ten wspólny język był. W tym świecie, w którym istnieje tylko i wyłącznie program, no to wiedza jakakolwiek od osoby, która już to przechodziła, jest naprawdę no taką złotą wiedzą, taką kluczową, można powiedzieć, nie?
Mhm. No tak, no tak, to trochę też y, goście przekazywali tą wiedzę, chociaż oni nie byli nigdy uczestnikami. No ale a propos tych gości, to była jakaś osoba, której jeszcze wcześniej nie poznaliście, a właśnie marzyliście, żeby ją poznać i właśnie przyszła do programu, nie wiem, Owca, Stanowski albo ktoś taki, kto, kto był taką osobą, którą najlepiej wspominacie, o.
Ja zdecydowanie, jak tak sobie pomyślę, pierwsze co mi przychodzi do głowy, no to owca, dlatego że z owcą złapaliśmy taki vibe, że obaj w jakichś tam swoich dziedzinach jesteśmy na wysokim poziomie. Ja jeśli chodzi o instrumenty, on jeśli chodzi o, o siłownię.
Mhm.
I obaj zaczęliśmy robić te swoje rzeczy, to znaczy owca zaczął grać na gitarze, ja zacząłem chodzić na siłownię i tak naprawdę przemieszczając się między lokacjami, tam jak musieliśmy dojechać do Myślenic na Runmageddon, no to dwugodzinną podróż przegadałem z owcą na po prostu tak abstrakcyjne tematy, to znaczy dla mnie to było tak niesamowite, że rozmawiam z owcą, który no na co dzień po prostu obserwuję gościa, podziwiam jako po prostu wielkiego siłownianego mentora i nagle on się mnie pyta, ty, ale jak ty grasz tą pentatonikę w amol, nie?
Mhm. Mhm.
I jakbyś tutaj wszedł na ten dźwięk, że jak to tak ci wychodzi, nie? Ta, przy improwizacji, nie? I jakby wiesz, i ja mu normalnie na to odpowiadam, a potem ja się go pytam, ty, a dwa razy w tygodniu ćwiczyć, czy trzy razy w tygodniu ćwiczyć, nie? Jakby takie, zadawaliśmy sobie pytania, na które obaj byliśmy głodni, żeby odpowiadać, żeby się tą wiedzą podzielić, nie? Więc to było takie dla mnie super doświadczenie. Tak się z- poznaliśmy bliżej z owcą, można powiedzieć.
Cudowne, cudowne.
No.
A ty, Maja?
No, super się tego słucha. Ja aż takiego bliskiego <laughs> wsparcia chyba nie miałam z żadnym gościem, aczkolwiek u mnie na pewno też to był Owca, jeżeli chodzi o osobę, która zapadła mi w pamięć, ponieważ ja nie obserwuję go i gdzieś tam nie śledzę za bardzo jego działań. Wiedziałam, kto to jest oczywiście, ale nie byłam, powiedzmy, fanką czy jakąś stałą widzką, a jednak była to osoba, z którą i bardzo fajny złapałam vibe i super było z nim porozmawiać. Jakby byłam osobą, z którą, nie wiem, przecinaliśmy się, rozmawialiśmy, czy to w grupie, czy we dwójkę i kurde, gadaliśmy na takie tematy, co w życiu bym nie pomyślała, że gościu z siłowni będzie siedział obok mnie, wujasa i Karola i będziemy rozmawiać o tym, czy to wszystko ma sens.
To prawda, to prawda.
To tak,
Piękne.
Przekminkowo było, no.
było przekminkowo i to też zrobiło na mnie fajne wrażenie, bo wydawał mi się taki bardzo otwarty i taki właśnie nietypowy byczek z siłowni.
Mm. No tak, Owca, Owca jest, jest super, jest mega zabawnym gościem. A często się nie zgadzaliście z jury? Były, były jakieś interwencje z waszej strony, że nie, czemu, czemu go wywalacie albo ją wywalacie?
Nie przypominam sobie, aby często były takie momenty. Wydaje mi się, że na pewno się zdarzyły jakieś tam niezrozumienia, że wydawało mi się, że ta osoba powinna zostać jeszcze chwilę dłużej, albo czemu ta osoba zostaje, a ta odpada i tak dalej.
Mhm.
Ale myślę, że to były jakieś delikatne zmiany, bo generalnie też my z Michałem sporo rozmawialiśmy z jury dookoła tych wszystkich odcinków, czy podczas odcinków, czy poza kamerami. Też pytali nas o zdanie, też my przekazywaliśmy im swoje, bo zawsze gdzieś tam Są to kolejne dwie głowy, które mają swoje opinie i dla nich też yy, wydaje mi się, że było to ważne, więc mniej więcej staraliśmy się im pomagać na tyle, na ile dawaliśmy radę.
Tak, tak, tak.
Mm, myślę, że to, to było fajne, więc nie przypominam sobie, aby była jakaś faktycznie bardzo duża rozbieżność w naszych zdaniach.
No, nie było też na to, myślę, też przestrzeni, bo tak naprawdę widz w programie widzi obrady jury podczas y, siedzenia nad tym stołem i o, ten coś tam, ten coś tam, dobra, lecimy z panelem.
Mhm.
A tak naprawdę obrady trwały non-stop.
Mhm.
Cały czas.
Była przerwa nagrywkowa na obiad, no to <laughs> jedni jedli obiad, a stół, w którym siedzieli jury z gościem, najczęściej po prostu rozmawiali o uczestnikach właśnie i często tam się podejmowały decyzje, przez to, że myśmy też cały czas byli blisko tego jury tak naprawdę, no to trochę to działało, wiadomo, mniej lub bardziej, ale jednak jak taki jeden wspólny umysł, że, że te decyzje nie były dla nas zaskoczeniem, bo wiedzieliśmy, że one się wykluwają przez ostatnie kilka dni na przykład, nie?
Tak. Mhm. Tak, mimo że z Michem staraliśmy się też nie słuchać za każdym razem tych głównych obrad jury, żeby jednak mieć tą nutkę niepewności, co dokładnie wydarzy się na tym panelu, żeby
Żeby reakcje też były takie.
Tak.
jednak reakcje były no, prawdziwe.
Mhm.
Więc faktycznie bardzo często było tak, że w momencie, kiedy oni prowadzili obrady, my szliśmy do uczestników i siedzieliśmy tam z nimi, żeby faktycznie mieć tą nutę niepewności i gdzieś tam reagować na to na bieżąco. No natomiast nie było to jakieś zaskoczenie typu naprawdę o, o sto procent, o sto osiemdziesiąt stopni, bo tak jak Michu mówi, te obrady tak naprawdę trwały cały dzień.
No tak, no tak, bo mamy w sumie tylko taki krótki wyrywek, chociaż te odcinki i tak ja jestem w szoku, trwają dwie godziny, są co dwa dni, a kręcą takie wyświetlenia, że, yy, że to jest hit.
Niesamowite kręcą wyświetlenia.
A jakbyśmy się cofnęli do pierwszej edycji i drugiej edycji, to jakie zadanie zapadło wam najbardziej w pamięci?
Pło. Ty pamiętasz jakieś?
Ja pamiętam, pamiętam zadania, ale próbuję sobie, próbuję sobie przypomnieć, które mi najbardziej tak zapadło w pamięć.
Dla mnie bardzo fajnym zadaniem był odcinek <laughs> Schowanego, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że zaistniałem w tym filmie. Pierwszy raz były jakiekolwiek komentarze o mnie i, i, i bardzo dobrze to wspominam, bo no właśnie przekułem porażkę w coś, co sprawiło, że zostałem zapamiętany, bo po prostu zostałem znaleziony i nie miałem co robić, więc zacząłem sobie nagrywać i zwiedzać domki i przyszedłem do swojego domku, wziąłem instrumenty i zacząłem grać tam jakieś piosenki. I pamiętam, że ludzie o tym pisali, że co za gość w ogóle, nie? Tu jest chowany, a ten gra pioseneczki na skrzypcach. I, i, i w ten sposób zostałem zauważony, więc to na pewno utkwiło mi w pamięci i też na pewno utkwiło w pamięci widzów.
Ja może nie powiem też nic jakiegoś bardzo odkrywczego, czy jakiegoś mocnego w porównaniu do tego, jakie teraz są zadania, aczkolwiek ja najlepiej chyba pamiętam wyścig, który mieliśmy w Hiszpanii w drugim etapie.
Mm.
My mieliśmy to szczęście, że faktycznie nasz drugi etap był w Hiszpanii. Wy byliście w Zakopanem, z tego co, co pamiętam, chociaż ciebie tam już nie było.
<laughs> Aczkolwiek mieliśmy wyścig. Dla mnie to było coś niesamowitego wtedy, że ja biorę udział w odcinku nagle z ludźmi, których poznałam dwa tygodnie temu i jeżdżę z nimi po połowie Hiszpanii od miejsca do miejsca jakimś kurde Fiatem pięćset i <laughs> wygrzebujemy jakieś skrzynki z piachu, a potem jemy robaki i pływamy w basenie po to, żeby jak najszybciej dotrzeć, bo nasza nagroda czterdzieści tysięcy złotych co godzinę się zmniejsza. I jakby wtedy myślę, że był taki moment, gdzie ja sobie zdałam sprawę i kurde, co ja robię? W sensie jakby fajnie, pozytyw, w pozytywny sposób, ale takie, co to za odklejona w ogóle sytuacja? Jakby nigdy nie myślałam, że, że będę po prostu w trakcie czegoś takiego, więc myślę, że to jest coś, co super wspominam, zwłaszcza, że wygrałam ten wyścig.
No tak.
<laughs>
Uuu.
No, a, to, to dlatego zapamiętałaś go tak dobrze.
Tak.
No ten program zdecydowanie odmienił wasze życie, a takie największe marzenie, które dzięki temu spełniliście, to co to było? Nie wiem, coś sobie kupiliście fajnego, o czym zawsze marzyliście, albo mogliście sobie pozwolić na jakiś wymarzony wyjazd. Tak poza jakby tym, że żyjecie z tego, co robicie, lu- lubicie robić.
No, myślę, że jeżeli chodzi o takie marzenie, to spełniłam marzenie, które nie do końca wiedziałam, że mam jeszcze kiedyś. Aczkolwiek wydaje mi się, że w trakcie tego, jak dołączyłam do ekipy, odnalazłam trochę coś takiego, w czym się jeszcze bardziej spełniam, czyli właśnie bycie prowadzącą. Odnalazłam to gdzieś tam już na przestrzeni, gdy nagrywaliśmy Próbę Miłości, taki program na kanał Ekipa. Później gdzieś tam prowadziłam jakiś odcinek na kanale u Karola Stu Hejterów. Później zaczęły być jakieś tam pojedyncze akcje, po czym przyszłam do Karola i powiedziałam mu, hej, nie chcesz może takiego Marcina Prokopa w twoje pięć minut trzy? No i od słowa do słowa stało się tak, że ja i Michu byliśmy prowadzącymi tego twoje pięć minut trzy i myślę, że to są takie, taki sukces i takie marzenie spełnione, o którym nawet nie wiedziałam, że je mam, ale dowiedziałam się już będąc w ekipie i to jest coś, co naprawdę, no, wywołuje we mnie ogromne szczęście, bo robię coś, co lubię, w sensie influencerstwo i ogólnie social media, ale jeszcze coś mniejszego w tym, jakiś mniejszy odłam zainteresował mnie na tyle i mam przestrzeń do tego, aby w tym się spełniać.
Oh yeah.
To jest super.
Ja mam z kolei takie doświadczenie, że spełniłem takie marzenie, można powiedzieć, jakby przekułem coś, czego nie do końca lubiłem, w coś, co lubię na maksa. To znaczy, przez całe swoje życie, jako muzyk, jako osoba, która musi grać co pół roku jakieś tam egzaminy, no występowałem i to były występy przed osobami, które mnie oceniały. To znaczy po prostu musisz się nauczyć jakiegoś programu, musisz przyjść na egzamin, zagrać go jak najlepiej, jak ci się podwinie noga, no to będzie to oczywiście oceniane. Wiadomo, to, to przebiegało zazwyczaj w miłej atmosferze, natomiast no jest to taki stres, szczególnie, że grają rówieśnicy, później się porównujesz, coś takiego. No i tak naprawdę, co ja odkryłem będąc w ekipie, to to, jaki to jest komfort występowania przed ludźmi, którzy przyszli tutaj, bo cię lubią i którzy tak naprawdę cię no, nie oceniają, W sensie oceniają cię, ale nie oceniają cię tak, jak się ocenia na studiach, tak jak się ocenia w szkole. I jak miałem przyjemność zagrać właśnie na, na kontrabasie, czy to właśnie na Tauron Arenie, czy na jakiejś finale trasy Gen Z, to ja byłem aż przestraszony sobą, jak ja skrajnie się nie stresuję. W sensie jak, jak, jak totalnie mam gdzieś jakieś takie uczucie tremy, czegokolwiek.
Aha, okej.
Ja tam po prostu wchodziłem i zero. Dla mnie to było fajnie.
Okay.
Stoję przed po prostu siedemnaście tysięcy ludzi, gram na kontrabasie.
No tak.
Fajnie, nie?
Tymczasem stres przed egzaminatorem, nie?
Przed trzema, osoba- przed trzema osobami, dokładnie.
Czy trzema osobami, nie?
I to, to jest coś takiego, co, co faktycznie ekipa też we mnie zmieniła.
Kompletnie nieporównywalne.
To takie, ta spontaniczność, można powiedzieć, to, że z dnia na dzień się tyle może zmienić, że ty już po prostu y, nie zwracasz na to uwagi i, i, i przez to tak naprawdę, wiadomo, jest to na pewno jakieś takie y, momentami stresujące życie, natomiast ja w tym momencie tak sobie zdaję sprawę, że, że potrafię sobie z tym radzić i, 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 i czy jakaś presja, czy właśnie stres, ja jestem, y, myślę, w tym momencie na to taki dobrze już uodporniony.
Mhm. Czyli uważasz, że bycie influencerem pomaga ci w byciu muzykiem, czy przeszkadza czasami?
O, to znaczy...
Znaczy jakbyś tak miał ocenić, no bo tu egzaminy, tu pewnie jakieś konkursy albo coś.
To znaczy tak, to jest bardziej na takiej zasadzie, że bycie influencerem zarówno przeszkadza, jak i pomaga w byciu muzykiem i na odwrót. Natomiast myślę, że połączenie tych dwóch rzeczy i robienie tego, co ja robię, sprawia tak naprawdę taką unikalność tego, jaki jestem w obu tych dziedzinach, więc nie mam zamiaru tego zmieniać i żadnej z tych rzeczy nie odpuszczę, bo, bo to po prostu tworzy tą taką unikalną aurę wokół tego, że jestem tutaj, tutaj, jedną nogą w tym świecie, drugą w tym i, i, i no nie zrezygnuję z tego na pewno.
Jesteś inny niż wszystkie. <laughs>
<laughs> Trochę tak, trochę tak.
Trochę tak. <laughs>
To przejdźmy do festiwalu, który już za niedługo, dwudziestego dwudziestego pierwszego czerwca, Tauron Arena. Jak wspominacie poprzednią edycję? I czym się będzie różniła ta tegoroczna?
No ja bardzo dobrze wspominam poprzednią edycję. Miałem tam kilka jakichś, można powiedzieć, krótkich epizodów na scenie, natomiast co do całej aury, zabawy, tak naprawdę atmosfery święta ekipy, święta tak naprawdę internetu, no to to było niezapomniane wydarzenie. To był taki, można powiedzieć, pik tej, tej takiej zwieńczenie ekipowej działalności. Myślę, że też Karolowi od początku o to chodziło. On też tak to komunikował, że kurczę, to jest właśnie to, o co w tym wszystkim chodzi i, i to było takie zwieńczenie wszystkiego, a to, co będzie w tym roku, no to przebija poprzedni, myślę, pod każdym względem, nie?
Okej.
To na pewno. No ja też bardzo dobrze wspominam. Jest to jednak coś, co nie każdy ma szansę przeżyć w swoim życiu, aby stać na tak ogromnej scenie przed taką liczbą ludzi.
I jeszcze oni patrzą na ciebie i się cieszą, że ty tam jesteś. Dla mnie to było bardzo wyjątkowe przeżycie i mimo, że też miałam tam jakieś dosłownie krótkie epizody na tej scenie, to jednak były momenty, że faktycznie tam prowadziłam odcinek na żywo na tej scenie, czy byliśmy na finale tego festiwalu wszyscy razem, bawiliśmy się do, do jakichś piosenek. No to było coś niezapomnianego. Emocje, które temu towarzyszyły, są moim zdaniem nieporównywalne do niczego innego i ciężko to jest komuś opisać. Ale dla mnie to było po prostu coś, co e, wywoływało we mnie tak dużo emocji, jednocześnie szczęście, radość, trochę stresu, ale też taką wdzięczność ogromną za to, w jakim miejscu mogę się teraz znajdować i do jakiej grupy przynależę, która robi tak ogromne rzeczy. E, to jest super. Co się różni w tym roku, to jest to, że na pewno no, tym razem mamy dwa dni i festiwal nie ogranicza się tylko do twórców ekipowych, ale będą również twórcy poza naszego grona. Będzie Julka Żugaj, będzie Kacper Błoński, ale też modelki czy Zeamsone.
mister Polska.
Więc no tak naprawdę <laughs> e, bardzo dużo osób i to jest po pierwsze, po drugie to też będą strefy. Nie będzie to tylko muzyka, ale też będzie tam content, więc sporo też osób z internetu innych pojawi się tam, aby pokazać na żywo e, to, co robią na co dzień przed kamerą, co też wydaje mi się wyróżnia to wydarzenie od wszystkich innych festiwali.
No tak, tak, tak. To będzie, no myślę, że dobrym określeniem jest po prostu święto internetu, bo tam się będzie tyle różnych rzeczy działo, że to po prostu będzie, myślę, jakby TikTok był miejscem, to byłby
Mhm.
Mhm.
właśnie festiwalem ekipy w tym razie, nie? Że przejdziesz i o kurde, tu gość siedzi w jakimś szklanym boksie.
Okej.
O Boże, tutaj koncert, nie? Tutaj ktoś tańczy, nie?
Tutaj nagle, hi besties!
<laughs> No, no.
<laughs> A na czyj koncert najbardziej czekacie?
Ja powiem szczerze, nie?
No?
Powiem wam szczerze.
Na swój.
No, nie. Powiem, ja najbardziej czekam na koncert Gen Z, nie?
Okej.
<laughs> Ale kurczę, no, najwięcej znam ich piosenek, <laughs> najlepiej się do tego bawię, więc y, dla mnie Gen Z, myślę, że też te, Gen Z jest taką grupą, której na pewno bardzo duża część widowni będzie najbardziej wyczekiwać, więc też na pewno atmosfera będzie gorąca, oni to na pewno mają dobrze przekminione, więc ja czekam na Gen Z.
Mhm.
Częściowo się zgodzę, ale ja dodatkowo mogę dodać, że tutaj jestem fanką Trzech Króli na scenie.
Aha.
Nieważne, czy to jest ich dobry dzień, czy gorszy <laughs> dzień. Oni mają w sobie coś takiego, że wchodzisz na tą scenę i na przykład nie znasz żadnej ich piosenki. Mój tata był na ostatnim festiwalu ekipy i powiedział tak, no najfajniejsze to te Trzech Króli były. <laughs> Oni to mają, kurde, energię. I ja uważam tak samo, że to jest po prostu coś takiego, że na ich koncercie dasz radę się bawić, nawet nie znając e, ich muzyki, tego, kim oni są i tak dalej. Aczkolwiek jednak modelki myślę, że też
Nie lubię
Modelki
zrobią fajną
melanże.
on top.
robotę.
Ale... <laughs> Super, w takim razie widzimy się na festiwalu ekipy. Dziękujemy bardzo, że wpadliście do studia Maxowego.
Wielka przyjemność.
Super.
Już zero stresu.
E, już zero stresu, już zero stresu. Teraz możesz przetestować te klawisze, które są na zewnątrz, bo to była pierwsza rzecz, którą, którą, na którą Michu zwrócił uwagę.
No właśnie. No, organy są na zewnątrz właśnie.
Że mamy organy.
Muszę, muszę sprawdzić, o co tam chodzi.
Tak, trzeba przetestować.
Super, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
<laughs>
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki piękne.
<laughs>
Hity na maksa, R M F Max. Hity na maksa.